Wtorkowy odcinek i w sobotę tydzień temu miałem już nagrane wcześniej, ale czuję się zobowiązany. Dawid, dziękuję. Stworzyłeś świetne dzieciństwo. Żegnaj, odpoczywaj w pokoju. Zacząłem w sposób niezbyt przyjemny, ale czas założyć maskę i przejść do odcinka, zatem witam na wirtualnych ligach i zapraszam na kolejny magazyn. Dziś na pierwszy ogień Włochy, niepokonane Lazio przyjeżdża na teren Atalanty. Mimo braku porażek Biancocelesti nie są liderem, czołówka jest na tyle silna, że zbyt częste remisowanie nie przyniesie korzyści. La Dea ma jednak chęć być pierwszą drużyną, która zabierze Rzymianom pełną pulę. Scamacca pierwszy przetestował Provedela. Po chwili gospodarze dostali rzut wolny z niemalże linii końcowej. Włoch dostał piłkę wprost na głowę, wyskoczył najwyżej i tym razem futbolówka zatrzepotała w siatce. Atalanta na prowadzeniu, czołówka coraz bliżej, a Lazio może zgubić lidera. Strata bramki nie podziałała na gości jak płachta na byka. Przed przerwą stworzyli tylko jedną okazję do wyrównania, nawet nie do końca, bo Zaccagniego przyblokował obrońca. Zdołał nawet opanować piłkę. Może w drugiej połowie będzie lepiej. Nie zaczęło się obiecująco, bo to Provedel musiał odbijać strzał z dystansu. Po kilkudziesięciu minutach znów to La Dea stanęła przed szansą. Scamacca stanął oko w oko z bramkarzem. Jego strzał wylądował na poprzeczce. Przez Marusicia goście wpadli z deszczu pod rynnę. Tym razem już Provedel uratował ich przed stratą bramki. Atalanta mogła prowadzić wyżej i postawić na Lazio krzyżyk. Do tego nie doszło i gdy w osiemdziesiątej piątej minucie Musso wreszcie musiał się wykazać, nie dopuścił do wyrównania, zamiast do zmniejszenia strat. Kolejna akcja, Immobile poszukał sobie miejsca do strzału, Musso znów bronił, Kolasinac zatrzymał futbolówkę na linii i co się tutaj wydarzyło? Matias Vecino trafia po kryminale w obronie. Atalanta na własne życzenie nie osiąga swojego celu. Fani gospodarzy nie dowierzają, goście chyba nie wierzą we własne szczęście. Takie sceny wyjątkowo pasują do Serie A. Lazio dalej niepokonane, ale z pewnością czuje także niedosyt. Na pocieszenie Napoli tylko zremisowało z Udinese, więc Biancocelesti nie narobili sobie strat, ale reszta czołówki zgodnie je odrobiła. Inter na wyjeździe pewnie triumfował z Salernitaną, Milan rozgoryczony po porażce we Florencji rozstrzelał Lecce, Arkadiusz Milik ustalił wynik w pojedynku starej damy z Sassuolo. Wspomniana Fiorentina dwukrotnie goniła wynik i tylko zremisowała z Monzą. W strefie spadkowej to jedyny punkt w tej kolejce, bo Frosinone przegrało z Genoą. Bologna podzieliła się punktami z Cagliari. W innym meczu na dole stawki Torino rozbiło Hellas, Roma wymęczyła wygraną z Empoli. Dwie drużyny z samego czuba tabeli zagrają ze sobą w następnej kolejce. Ekscytująco się to zapowiada, po tyle samo punktów, niemal identyczne bilanse bramkowe. Po punkcie tracą Lazio i Juventus. Milan domyka grono drużyn, które powoli odjeżdżają reszcie. Monza przynajmniej na chwilę przestała być czerwoną latarnią ligi. W Neapolu liczą na to, że Osimhen odblokuje się na Giuseppe Meazza. Nigeryjczyk ma już tylko jedną bramkę przewagi nad Zapatą. Na trzecim miejscu samodzielnie Leo. W Juventusie tym razem strzelił Vlahović i doskoczył do Chiesy.
Trzecie i czwarte miejsce w tabeli Bundesligi, tyle samo punktów, jedyne w czym Eintracht przewyższa Wolfsburg to bilans bramkowy. Najciekawszy mecz czternastej kolejki Bundesligi przesądzi o tym, kto pozostanie przyklejony do Bayernu i Lipska. Emocji przez pół godziny brakowało, a gdy już przyszło co do czego, gospodarze weszli z konkretem. Majer otworzył drogę do bramki i Tiago Tomas pokonał Trappa. Fanom gospodarzy to na rękę, ale my liczymy na to, że ten mecz jeszcze się rozkręci. Z punktu widzenia postronnej osoby akcja bramkowa jako jedyny istotny moment pierwszej połowy to scenariusz wcale nie na miarę hitu. Druga odsłona zaczyna się obiecująco, Wolfsburg od razu ruszył po drugiego gola, ale tym razem to bramkarz był górą. To minuta sześćdziesiąta trzecia, Tiago Tomas przy piłce tym razem sprawdził się w roli podającego, świetnie wypatrzył Winda i ten podwyższył prowadzenie Wolfsburga. Atut własnego terenu przemówił, zespół niżej notowany w tabeli na najlepszej drodze po trzy punkty. Że mało się działo to jedno, a że gospodarze dyktują warunki to drugie. Z tych dwóch powodów dopiero na niespełna dwadzieścia minut przed końcem zjawiamy się pod bramką Castellsa. Mocne uderzenie Götze wylądowało w jego rękach. Próbę pokonania Belga podjął jeszcze Skhiri, ale zabrakło tu siły, bądź też można było wybrać dalszy słupek. Koniec końców Wolfsburg pewnie triumfuje i wskakuje na podium. W Bundeslidze tym razem działo się naprawdę dużo. Było kilka pogromów. Zacznijmy od tego, że Openda wreszcie się odblokował, a R B Lipsk wygrał z Borussią Mönchengladbach cztery jeden. Litości dla Unionu nie miał Bayer Leverkusen. Tu z kolei dublet ustrzelił Frimpong. Dwie bramki dla Borussii Dortmund zdobył w Moguncji Malen, ale show skradł Füllkrug. Miał udział przy każdym z pięciu goli. Bayern wymęczył zwycięstwo z Freiburgiem, ale wiemy dobrze, że styl ma mniejsze znaczenie, jeśli punkty trafiają na konto. Bardzo zadowoleni mogą być w Darmstadt, bo udało się pokonać bądź co bądź silny Stuttgart oraz w Heidenheim. Oni akurat z tego, że wreszcie z kimkolwiek wygrali. Kryminał w obronie Werderu i w ten sposób pada bramka dla Köln. Oni także byli na dobrej drodze do zwycięstwa, ale koniec końców skończyło się remisem. Jednobramkowe zwycięstwo odnieśli też zawodnicy Bochum. Remis koniec końców dał Köln wyjście ze strefy spadkowej. Kozły strąciły do niej Union Berlin. Eintracht wypadł z czołowej czwórki, weszła do niej Borussia Dortmund. Bayern wciąż nie może doścignąć Lipska. Tak samo jak nikt nie może doścignąć Opendy w klasyfikacji strzelców. Nowość jest taka, że Füllkrug dobił do bariery dziesięciu goli. W trio z Bayernu jakby każdy na każdego czekał. Kane, Sane i Musiala konsekwentnie nadrabiają straty do siebie nawzajem. Reus coraz wyżej, przegasł Ludovic Ajorque. Bez hitów we Francji, trzeba tak powiedzieć, bo mimo że Monaco niedawno przydarzyło się parę sukcesów, w tym starciu faworyt jest jeden, w dodatku zdecydowany. Wyraźny dowód na to dała piętnasta minuta gry. Maripan przed samym polem karnym sprezentował piłkę Gonzalo Ramosowi, a ten przyjął to z uśmiechem. W niefortunny sposób goście tracą pierwszego gola. Prowadzenie próbował podwyższyć Lucas Hernandez, ale lekki strzał obrońcy wylądował w rękach bramkarza.
Co innego Kylian Mbappé, on ma odpowiednią siłę i wie, kiedy jej użyć. Po chwili Francuz sprawił, że Parc des Princes mogło znów się cieszyć. Odblokował się, dawno nie strzelił, a jak już wrócił, to z przytupem. Jeszcze w pierwszej połowie dołożył kolejnego gola. W wyższość P S G nikt nie wątpi. Jedyne pytanie, na ilu bramkach się to skończy. Mbappé nie ma dość. Natychmiast po zmianie stron strzelił trzeciego gola w tym meczu. Było już takie spotkanie w tym sezonie. W teorii silna drużyna w Paryżu nie była nawet cieniem mistrzów. A Kylian grał pierwsze skrzypce. Wtedy jednak zaraz po strzeleniu hat-tricka skończył swój udział w meczu. Tym razem dołożył jeszcze jednego gola. Co to jest za człowiek? W tym roku jeszcze mocniejszy niż wcześniej. W zasadzie w pojedynkę niszczy Monaco. Ciąg na bramkę napastnika nie ustaje. Pięć goli to byłby już naprawdę wielki wyczyn. Tym razem bramkarz sobie poradził, ale we właściwym miejscu był Zaire Emery. Na raty udało mu się trafić do siatki. sześć do zera. Spotkanie tak jednostronne jak Lipska z Heidenheim w magazynie numer osiem. Dla gości nie ma żadnego usprawiedliwienia. Paryżanie dali show. Zobaczymy, co na to reszta stawki. Asysta Frankowskiego do Dioufa pomogła Lens pokonać Havre. Dwa bezbramkowe remisy padły w Reims oraz Brest. Wzbijające się coraz wyżej Montpellier zostało sprowadzone na ziemię przez Clermont. Lyon błyskawicznie stracił bramkę przeciwko Rennes i trudno im było po tym wróżyć powodzenie. Strasbourg znowu miał problem z obroną po rzucie rożnym. Marzenia o pogoni za wynikiem prysły po czerwonej kartce. Lider pewnie ograł na wyjeździe Nantes. Lille rozprawiło się na własnym terenie z Toulousą. Tak minęła czternasta seria gier Ligue jeden. Po niej Monaco ma ujemny bilans bramkowy, Rennes przegoniło Nice, nie zmienił się układ ani strefy spadkowej, ani ścisłej czołówki. Mbappé dosadnie przerasta wszystkich innych napastników w lidze. W dodatku sam zdobył więcej bramek niż jedenaście drużyn w całej lidze. Jonathan David dobił do dziesiątki. Nottingham poniosło pierwszą porażkę, Manchester United awansował na podium. Do tego doprowadziła trzynasta kolejka Premier League, ale ten mecz z pewnością może wiele zmienić. Z początku nic na to nie wskazywało. Przed pierwszą szansą stanął Rashford w ósmej minucie. Turner musiał się wykazać, ale zatrzymał Anglika. Chwilę później Fernandes zebrał piłkę na skrzydle. Portugalczyk z obrońcą na plecach przedarł się pod bramkę, uderzył z ostrego kąta, ale i on nie dał rady. Nie powiodło się też Worrallowi, ale niestety nie strzał, a wyprowadzenie piłki. Sprezentował ją rywalom, ci szybko rozpracowali obronę, Højlund dostał piłkę jak na tacy i musiał umieścić ją w bramce. jeden zero dla United, Czerwone Diabły zaczynają umacniać się na podium. Po intensywnym początku tempo zwolniło, goście utrzymali prowadzenie, Nottingham było bezzębne, ale na drugą połowę wyszła jakby inna drużyna. Sangare przedarł się przez obronę, która jakby mentalnie została w szatni. Mocnym strzałem po dalszym słupku Trafił na jeden jeden. Taka bramka znikąd wprowadziła niezły szok w szeregi gości. Po nieudanej próbie Hojlunda i kolejnej dobrej interwencji Turnera Nottingham ruszyło z kontratakiem. Szybko i łatwo udało im się przebić prawym skrzydłem. Elanga w końcowej fazie przekazał piłkę Awoniemu. Najlepszy strzelec gospodarzy wyłożył przed bramkę i Morgan Gibbs-White tylko dołożył nogę. Futbolówka odbita od poprzeczki zatrzepotała w siatce. Losy meczu odwrócone. Nottingham Forest prowadzi. A to nie wszystko. Po wznowieniu gry kolejna koronkowa akcja położyła obronę United na łopatki i Mangala zadał kolejny cios. trzy do jednego. Goście rzuceni na kolana. Absolutny szok i wielka radość na The City Ground. Goście mimo wszystko nie stracili wiary. Wreszcie i oni dali radę zrobić ładną akcję i kontakt dał im Bruno Fernandes. Będą jeszcze emocje. Czerwone Diabły próbowały jeszcze stworzyć zagrożenie, lecz finalnie ani do remisu, ani tym bardziej do drugiej porażki Nottingham nie doszło. Goście długo nie nacieszyli się podium, już teraz wracają do punktu wyjścia. Tymczasem Wolverhampton, który przed tygodniem jako pierwszy pokonał Nottingham, teraz rzucił ciężkie kłody pod nogi Newcastle. Prowadził, ale finalnie nie triumfował. Drugi raz z rzędu cieszy się Burnley. Amdouni do zwycięstwa z Bournemouth doprowadził w ostatniej chwili. Podobnie zrobiła Aston Villa, choć do tego można się już było przyzwyczaić. W tym sezonie zespół z Birmingham nagminnie wyrywa zwycięstwa rzutem na taśmę. Tottenham prowadził z West Hamem, ale młoty odwróciły losy meczu. Derbowa wygrana z pewnością będzie budująca. Zostańmy w Londynie. Stadiony Chelsea i Fulham dzielą około dwa kilometry, zatem dla The Blues podróż krótka i przyjemna. Szybki gol Jacksona przesądził o wyniku. Szybka wzmianka o zero zero Crystal Palace z Luton i na koniec dwa hat-tricki. Pierwszy w wykonaniu Haalanda, Norweg wreszcie wyszedł z cienia Alvareza i olśniewającym występem doprowadził do wygranej obywateli z Brighton. Drugi hat-trick Cody Gakpo. Liverpool na wyjeździe wygrał z Sheffield pięć do zera. The Reds wreszcie grają tak, jak się od nich oczekuje. Arsenal wręcz przeciwnie, coraz bardziej się pogrąża. Na Goodison Park triumfowali gospodarze. Liverpool konsekwentnie pnie się w górę tabeli. Bilans bramkowy już teraz ma dodatni, nad strefą spadkową dwa punkty przewagi i ani myśli tam wracać. Od dna odbija się też West Ham. Czarne chmury zbierają się nad Arsenalem. Chelsea doskoczyła do West Hamu na jeden punkt, trzecie znów City. Nottingham wróciło do pierwszej siódemki. Isak nie zawodzi, Antonio z dziesiątym golem, Haaland zrównał się z Alvarezem, Højlund i Fernandes dopisali sobie po jednej bramce, tym samym dogonili duet z Arsenalu. Na koniec w Hiszpanii mecz drugiej i piątej drużyny stawki. Athletic Bilbao podejmuje Atletico. Rojiblancos podobnie jak Real, w tym sezonie jeszcze nie zagrzali miejsca w czołówce. Baskowie wręcz przeciwnie, pewni swego rzucili się do ataku i Oblak już w dziesiątej minucie bronił strzał Guruzety. Upłynęło kolejne dziesięć minut, Galarreta wpuścił w uliczkę Williamsa, ale Oblak dobrze skrócił kąt i nie dał się pokonać. Do trzech razy sztuka. W dwudziestej dziewiątej minucie Guruzeta obrócił się i otworzył sobie drogę do bramki. Postawił na siłę I Athletic Bilbao objął prowadzenie. Dziesiąty gol w sezonie, gospodarze dzięki temu umacniają się na pozycji wicelidera. Oto jedna z ostatnich akcji pierwszej odsłony. Galarreta w bliźniaczy sposób co Williamsa obsłużył Muniaina. Tym razem się udało, jest dwa do zera. Athletic pewnie zmierza po trzy punkty. Pierwsza połowa kończy się okazją dla gości, jednak Llorente znacznie spudłował i jeszcze nie udało się złapać kontaktu. Roller coaster w drugiej połowie zaczyna się rozpędzać. Muniain przed kolejną szansą, Oblak broni. Po chwili jesteśmy pod drugą bramką i Unai Simon wreszcie był zmuszony do wysiłku. Morata przetestował jego umiejętności. Po chwili reprezentanci Hiszpanii znów stanęli naprzeciw siebie i tym razem górą był napastnik. dwa do jednego, jeszcze trochę czasu zostało, wyrównanie na pewno jest w zasięgu. Goście w to wierzą i dalej atakują. Saul przedarł się po linii końcowej, znów to Morata kończył akcję, Simon instynktownie bronił. Rojiblancos krótko rozegrali rzut rożny, ciasno, ale piłka chodzi jak po sznurku. Choć przeszkadzają obrońcy, dociera tam, gdzie powinna. Wreszcie Llorente uderza i trafia na dwa do dwóch. Powrót doszedł do skutku, napór przyniósł efekt. Zupełnie inne obrazy gry oglądaliśmy i w pierwszej, i w drugiej odsłonie. Najpierw Athletic nie zostawiał pola, teraz jego przeciwnicy. Koniec końców mamy wyrównane spotkanie, ale wisienką na torcie byłaby tutaj zwycięska bramka. I ona pada, ale to nie Atletico ją strzela. Baskowie na sam koniec z powrotem się obudzili, nie zaprzepaścili swoich trudów i bohaterem finalnie został Gorka Guruzeta. Fantastyczne widowisko na San Mames, oby takich jak najwięcej, bo przy takich emocjach aż chce się żyć. Rojiblancos pozostaną za plecami pierwszej czwórki, w Bilbao zaś coraz większy apetyt. Peleton napiera, ale sensacyjny uciekinier wciąż trzyma dystans. W tej kolejce łupem Almerii padła Osasuna. Giganci zgodnie wygrali po dwa do zera, Real z Cadiz, a Barcelona z Deportivo Alaves. Mamy gola Roberta Lewandowskiego. Villarreal sensacyjnie poniósł wysoką porażkę z Rayo Vallecano. Najwyższym zwycięstwem nie tylko w kolejce, ale i chyba w całym sezonie było to Realu Sociedad z Granadą. Co ciekawe, każdego z sześciu goli dla Basków strzelił inny zawodnik. Betis rozprawił się z Majorką, zaś lokalny rywal mimo gry w przewadze przez pół godziny nie pokonał Getafe. jeden jeden także w Galicji. Wyrównany mecz w środku tabeli. Las Palmas nieomal wywalczyło remis z Gironą, ale finalnie goście zdążyli wrócić na prowadzenie. W wirtualnej La Lidze z zeszłego sezonu Almeria utrzymała się z dorobkiem trzydziestu dziewięciu punktów. Teraz mamy grudzień, a oni już na tym etapie zgromadzili cztery punkty mniej. Ich plan na ten sezon w zasadzie został już wykonany. Czy sen dalej będzie trwał, czy wiosna wszystko zmieni? Na podium dwie drużyny z kraju Basków. Real Sociedad tak polepszył sobie bilans bramkowy, że przeskoczył Dumę Katalonii. Madryt piąty i szósty, Sevilla dziesiąta i jedenasta. Mallorca zsunęła się za plecy Getafe. Guruzeta zmniejszył stratę do Rafinhi, przy okazji przeskoczył dziesiątkę. To już kolejna liga dzisiaj. Skład czołówki mniej więcej stały, wciąż brakuje chociażby kogokolwiek z Atletico. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.